Czy zdarzyło Ci się zauważyć w wizytówce Google zmienioną nazwę lub nieprawidłowy numer telefonu? Takie sytuacje zdarzają się częściej, niż myślisz. Google pozwala każdemu proponować zmiany w wizytówkach firm, co otwiera konkurencji możliwość modyfikowania Twojej nazwy, numeru telefonu, a nawet oznaczenia firmy jako zamkniętej na stałe. I właśnie tutaj wkracza funkcja ochrony profilu firmy od Localo. Dzięki ochronie Localo, gdy ktoś próbuje zmodyfikować nazwę Twojego profilu firmy w Google, zmienić lub usunąć numer telefonu, albo oznaczyć Twoją wizytówkę jako zamkniętą na stałe, Localo natychmiast wykrywa te zmiany i szybko przywraca oryginalne informacje. Chcesz uruchomić ochronę firmy? To bardzo proste. Najpierw upewnij się, że połączyłeś swój profil firmy w Google z Localo. Następnie zobaczysz informację, że ochrona jest wyłączona. Wystarczy kliknąć przycisk Włącz ochronę i gotowe. To wszystko, bez skomplikowanych konfiguracji. Localo automatycznie analizuje zmiany w profilu, monitorując podejrzaną aktywność. A gdy wykryje niepożądane edycje, przywraca oryginalne informacje. Twoja wizytówka Google jest zbyt cenna, by zostawić ją bez ochrony. Nie pozwól, aby konkurencja ingerowała w Twoją obecność w internecie. Włącz ochronę Localo już dziś i zabezpiecz swoją wizytówkę przed niechcianymi zmianami.